Jedzą kurczaczka i przed chwilą każdy warczał <laughs> na każdego. To było piękne po prostu. Ale walczą. Elunia już zjadła. A sroczka najbardziej bojowa, tak? Proszę. No proszę, kto jeszcze chce? No właśnie. O! <laughs> To są warkoty. Kaweczka wzięła i poszła do pudła ze swoim kurczakiem. Ty masz tu, proszę. O, <laughs> ja dostałam nawet po łapie. Czekaj, ale czy ty nie zjadasz? Ła! Ludzie! No ludzie, nie chciałam, żebyś zjadał frędzla w dywaniku. No niesamowite. A Nelcia daje sobie wziąć. No czekaj. To już jest końcówka. Proszę, to dla ciebie. Tu jest, tu. Kto jeszcze nie ma? Elunia? Proszę, Elunia. Czekaj, czekaj. Ty jesteś grzeczna, <laughs> ona mi pozwala. Masz. O! <laughs> Ale czekaj, bo złapała się za ucho. Co tu się wyprawia? Po prostu walka o życie. Straszna walka. Ja te koty głodzę, także prawda wyszła na jaw. Proszę mi wybaczyć. Biedne, głodzone kociątka. Fajnie walczyły. <laughs> Fajnie. Zobacz, Anelcia wypiła rosołek po prostu. Nie da wam nic. A może troszkę? Proszę. No ale mają wszyscy apetyt, to mnie bardzo cieszy. To był deserek, właściwie przystawka, a obiadek zaraz będzie. <laughs> Pyszna przystaweczka. Poruszenie w narodzie wielkie. Szukają, szukają. Gdzie tu jeszcze jest? O proszę, ja nawet zyskałam szramę. Takie głodzone kociątka. Taka zabawka tym razem. One na korytarzu właśnie to robią, wchodzą bardzo wysoko po tej kratce, która tam jest oparta. To są takie kratkowe drzwi, które czasem... Oj, nie, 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 tędy akurat. Kot to zawsze dziurę znajdzie, nie? Chodź no. Chodź.
Które służą mi tutaj do tego, żeby wpuszczać jakieś odgłosy z domu dla kotków, a żeby one nie mogły wyjść. Trochę ta kratka już jest nadwyrężona, jak widać, ale się bardzo, bardzo sprawdza. Chodź, ja ci pomogę. No, hopkaj. No dasz radę przecież, daj spokój. Po takiej kratce dla kota to żaden problem, nie? No, troszkę ci pomogę. Tędy, tędy i już jesteś na dole. Fajnie? A ty, Nelciuniu, co? Wołasz ich? Przyniosłaś im troszkę? Co ta ciotka z nimi robi? <laughs> Spodobało się Felusiowi. Feluś lubi. Meluśka. Łapkę miałaś zaplątaną. No, Melusi może też się spodoba, chociaż ona jest ostrożniejsza. O, proszę, jaka fajna <laughs> zabawa. Świetna zabawa, tak. Zawołamy zaraz resztę dzieciaków. Jednak lubisz najbardziej, nie? Tą krateczkę. A ty, sroczka? Zobacz, też idź. Popatrz. Dziś jak fajnie? Tak. To dla kotków jest miodziowate, lepsze niż drzewo, nie? Tak wygodnie się chodzi, o. Można ciebie od spodu obejrzeć. Jaka jesteś śliczna. Piękna kiciulka. <laughs> Taka małpka. Tam kuwetka z widownią. No i zejdziesz? Zejdziesz, żabciu? Dasz radę? Kuku. <laughs> Zabierzemy, to nie zostawię was z tym, nie. Zejdziesz? No proszę, jak ładnie. Pięknie. Dajesz radę, dajesz, dajesz. Jak małpka taka. Super. No a tutaj są dwa koteczki. Gil, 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 gil. Kolejne chłopaczki idą na siatkę. Ta siatka to tylko na chwilkę tutaj, bo nie zostawię jej. Ale jak kotki wychodzą na korytarz, no to wszystkie od razu pakują się na siatkę. To pomyślałam, że pokażę, jak to wygląda. A to wygląda tak, że chodzą wycieczki. Proszę, sroczka jest niesamowita. Po prostu ona rozpoznała trasę. No i się niczym nie zraziła. Zdobyła po raz drugi. Już o wiele sprawniej. Tu następny. Tak, dasz radę?
No to zostawiam koteczki z nową planszą, z nowym pudełeczkiem, nowe ustawienie drapaków, zabawek. Myślę, że sobie znajdą zaraz zabawkę. Ale to są tak wdzięczne kociaki, że im warto coś kupić. Tylko tej trzeba jeszcze kilka drapaków kupić, bo za mało. Losie. Elunia je, ma apetyt, cieszę się. Może to, co wszystko minęło, to co było, bo wszystko jest super. <laughs> Brakuje mi jakiegoś kotka. A jest, dobrze. Był w kuwetce po prostu.